Największy z Polaków papież Jan Paweł II został uhonorowany w Strzegomiu na wieki. Postanowiliśmy podążyć jego śladami, które są obecne w tutejszej architekturze, ale i nie tylko. Upamiętniając pontyfikat Jana Pawła II umieszczono jego popiersie wykonane z ceramiki na dachu Bazyliki Mniejszej, którą powołał do życia osobiście jako latarnię Bożego Światła tu na ziemi. Pomnik papieża granitowej wiary wykonany nie przypadkiem z tego budulca stoi przed bazyliką na placu również jemu dedykowanemu. Papież poprzez światło witraża przenika do bazyliki i rozprasza się na ścianach, jakby chciał powiedzieć: jestem z wami. Wiarą przemawia również krzyż światła, wzywając: wpłyńcie na głębie, upamiętniając ważne wydarzenia, m.in. śmierć papieża Polaka. W 1987 roku dzięki staraniom świętej pamięci księdza Stanisława Siwca zrealizowana została inicjatywa mająca na celu wybudowanie w Tomkowej domu katechetycznego, który następnie przemianowano na kaplicę. Tam obecne są ślady pamięci o Janie Pawle II. Zajrzeliśmy więc do środka.
Na naszym ołtarzu jest przedstawiony Jan Paweł II i Karolina Koskówna. Otóż to właśnie Jan Paweł II wniósł na ołtarze błogosławioną Karolinę Koskówną w 1989 roku. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Te właśnie słowa tutaj są przedstawione na naszym ołtarzu.
By dopełnić zarys budowli, postanowiono dobudować wieżę. Dzięki ludziom dobrej woli inwestycję zrealizowano.
Powstała wieża. Koszt tej wieży na dzień dzisiejszy to wynosi około 100 tysięcy złotych.
Wybudowanie kaplicy w Tomkowej w znacznym stopniu ułatwiło życie wiernym.
Przedtem, jeżeli tego nie było, tej kaplicy naszej, no to wszyscy mieszkańcy musieli dojeżdżać do bazyliki, do Strzegomia. I wszystkie święta, niedziele, wszystkie uroczystości związane właśnie z kościołem, wszystko odbywało się w Strzegomiu w bazylice. Na dzień dzisiejszy jest to dla wszystkich mieszkańców wioski Tomkowice jest duże udogodnienie, bo ksiądz przyjeżdża do Tomkowic i tutaj się odbywają wszelkie nabożeństwa, wszelkie uroczystości kościelne odbywają się u nas. I to jest, jakbym powiedział, to jest taka perełka.
Obecność Jana Pawła II w Strzegomiu można zauważyć niemal wszędzie. Obraz, który został namalowany z inicjatywy radnych i powieszony w Urzędzie Miejskim w Strzegomiu, był jednym z wielu kroków mających na celu upamiętnienie postaci papieża Polaka.
Inicjatywa ta stała się, była mocnym przeżyciem dla radnych, tym bardziej, że papież zmarł w kwietniu. Autorem obrazu jest pan Jan Błażej Woźniak. Jest to malarz Galerii Wiedeńskiej.
Bazylikę w Strzegomiu wznieśli w 1271 roku Joanici. To cenny pomnik materialnej, jak i duchowej historii.
Od wieków te kamienie mówią swoją żywą obecnością, a przede wszystkim obecnością ludu Bożego, który od wieków gromadzi się tutaj właśnie w tej świątyni. Ale w szczególny sposób chciałbym ukazać na tle właśnie tej bazyliki wszystkie ślady, które są właściwie spuścizną wieków, ale przede wszystkim także ślady, które zostawione są po wyborze już błogosławionego Ojca Świętego Jana Pawła II. I myślę, że w Strzegomiu, a także w Bazylice tych śladów odnajdziemy bardzo wiele, ponieważ na pewno jest obecny w naszych sercach, ale także obecny jest przede wszystkim czy też na wizerunkach, czy też powiedzmy pod nazwą chociażby tego placu, na którym się znajdujemy. Bardzo serdecznie zapraszam do wnętrza. Jesteśmy w kaplicy świętego Andrzeja. Tutaj też następny ślad obecności błogosławionego Jana Pawła II, kiedy w 1983 roku odwiedzał Polskę, a przede wszystkim ziemię dolnośląską i był we Wrocławiu, to z inicjatywy Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność powstały te krzyże, które istnieją w tej kaplicy i też właśnie wskazują na tę obecność pośród nas, żywą obecność błogosławionego Jana Pawła II. Dokładnie tak jak zobaczymy na tablicy, jest to krzyż jedności poświęcony właśnie przez Ojca Świętego we Wrocławiu, a dokładnie 21 czerwca 1983 roku.
Jesteśmy w kościele świętej Jadwigi. To kolejny ślad obecności błogosławionego Jana Pawła II. Wiemy, że święta Jadwiga była patronką wyboru na stolicę świętego Piotra, wtedy kardynała Karola Wojtyły, w dniu właśnie 16 października. Ten kościół doczekał się remontu. Ten remont był zainicjowany przez świętej pamięci księdza prałata Stanisława Siwca, jak i właściwie wszystkie te ślady obecności też papieża na strzegomskiej ziemi. I on ten kościół poddał renowacji. Dzisiaj jest już w ładnym, w bardzo ładnym stanie i postanowił, ten remont był ukończony w 2000 roku, że od 2000 roku każdego miesiąca, 16 dnia miesiąca, na pamiątkę wyboru kardynała Karola Wojtyły na stolicę Świętego Piotra, będą się wierni modlić co miesiąc 16, wtedy w czasie pontyfikatu, prosząc o Boże błogosławieństwo, potrzebne dary Ducha Świętego dla sprawującego urząd papieża. Po śmierci papieża odprawialiśmy tu dalej msze święte, prosząc o rychłą beatyfikację, której doczekaliśmy się, chwała Panu Bogu. I w tej chwili też omadlaliśmy od chwili śmierci papieża, obecnego papieża Benedykta XVI i będziemy to czynili, dokąd Pan Bóg pozwoli nam tutaj się modlić.
Ostatni ze śladów, najświeższy można powiedzieć, obecności błogosławionego Jana Pawła II, właściwie dla uczczenia tej beatyfikacji, która miała miejsce pamiętnego dnia 1 maja roku pańskiego 2011 w niedzielę Bożego Miłosierdzia. Postanowiliśmy razem z Radą Parafialną uczcić to właśnie wydarzenie, które jest podarowane Kościołowi, ale przede wszystkim Kościołowi w Polsce i umieścić obraz błogosławionego Jana Pawła II w jednej z naszych kolejnych kaplic w bazylice, która nazywana jest kaplicą szkaplerzną, zresztą bardzo piękną, z pięknym ołtarzem. I właśnie patrzymy na obraz błogosławionego Jana Pawła II, który wyszedł spod ręki pani Anity Kałuży, zamieszkałej w Karczycach, artystki, która skończyła odpowiednie studia i też jest polecana przez wrocławską kurię biskupią.
Drogowskaz wiary, czyli Krzyż Światła, to papieska inicjatywa, która nie ominęła Strzegomia.
W Strzegomiu była taka grupa pod przewodnictwem księdza prałata świętej pamięci prałata Siwca. Spotykaliśmy się często, to znaczy spotykaliśmy się bardzo często w salce katechetycznej. Powstała taka grupa Strzegomskie Towarzystwo Inicjatyw Gospodarczych. No i powstała tam właśnie myśl o postawieniu krzyża. Tylko krzyż w pierwszej wersji miał stać na górze Świętego Jerzego. Tutaj o tam między Górą Krzyżową a tam w lewą stronę troszkę. Tylko że mieliśmy trudności, bo tam konserwator zabytków znalazł jakąś roślinkę i nie pozwolili nam. A ja z tego nawet się ucieszyłem, bo szukano później miejsca na postawienie krzyża. Ja tak po cichu myślałem, jakby to zrobić, żeby to stało u mnie, nie? No i przeprowadziłem to, przywiozłem tu księdza prałata Siwca i innych ludzi. No i to miejsce akurat tak odpowiadało, bo to widać z jednej strony, od strony Wrocławia dosyć daleko widać, prawie 1,5-2 kilometry. I od strony tutaj Jeleniej Góry też widać gdzieś tak około 1,5 kilometra.
Krzyż jest oświetlony od zewnątrz i jest drogowskazem dla ludzi wierzących i tych niewierzących. W tej chwili przy krzyżu planuje się posadzenie kwiatów, by popracować nad estetyką terenu wokół niego. Ale to nie koniec inicjatyw upamiętniających papieża Polaka.
Ważnym elementem pamięci o Janie Pawle II jest to, że trzy szkoły na terenie naszej gminy noszą jego imię, imię Jana Pawła II. Tym samym w swoim programie wychowawczym ważną osobą i ważną postacią jest Jan Paweł II.